Witam y, wszystkich. Z tej strony Ringwa i Filipon sto dwa.
No siema.
No i dzisiaj wykopki, ale przedtem pyszna meliska na uspokojenie.
Tak. Tak.
Dobra, odnieś wtedy kubki do Halinki.
Kurka. No. No, zamykam balkon, bo zimno jest.
Dobra, tam domknij. Dobra.
Nie! Kuraki głupie łażą po chałupie całej. A tu nasz sprzęt na wykopki, Polonez.
I, i oczywiście wóz konny i Władimiriec i kopaczka. Wiadomo, wiaderka przygotowane.
No.
No i wszystko fajnie, odpalaj.
Dobra. Sprzęgło, gaz, zapłon i rozrusznik.
O, dokładnie. Odpalaj.
Oż ty kurka jak za...
Dobra, jeszcze nie odpalaj. Weź się trochę cofnij, bo tutaj wiesz, plony, że się cofnij trochę do tyłu. Delikatnie jeszcze. Dobra, dobra, dobra.
O kurka.
Będzie git chyba.
No a to kurka gazu mu za dużo dałem.
<laughs> No widzę, kurka. Obroty wskoczyły na pełność. Na pełne. Le- leci, leci. Dobra.
Kurka sąsiada nie słyszę, bo mnie Władimiriec nawala.
Dobra, zbieramy.
To jest długi pas, więc tego. My tutaj wykopiemy ten kawałek i żeśmy my musieliśmy tu razem pozbierać.
Mhm.
A widzicie, innego sąsiada nie ma do pomocy.
Dokładnie. Trzeba pomagać sobie. Dobra, pyk.
No, trzeba ziemniaczki na obiad. Słuchajcie, a wiesz co ci powiem sąsiad?
Co?
Wiesz co ci powiem sąsiad?
Co? Co, co, co?
Moja Halinka kurka mi lodówkę zamyka w nocy. Ona jest jakaś powalona.
To masakra.
Nie mogę co przyjść i kurwa, o fajne te kamasy, o kurwa, no, no, kurwa.
No. Niedobrze, kurka. Tak to jest z tymi babami.
Wili idź na medycynę.
Dobra.
Na dwa przejazdy będzie tutaj, okej. Dobra. I lecimy dalej wtedy. Szybko to dość idzie. Będzie chyba... Ja polonezem ten podczepię wóz konny. Trochę podjadę. Sąsiad odpali to. Leci tym Władkiem, nie słyszy pewnie mnie. Słyszysz mnie? Sąsiad.
Ciula! Ciula słyszę!
Kurka. Dobra. Lecimy. Dobra, podczepiamy do poloneza szybko.
Kurka, chwasty powyrastały, kurka. Te tam odpali, podczepi w ogóle?
Pod...
Polonez?
Tak, chyba tak. Leci jak diabeł. Pyk, kurka. Dobra. Dobra, podczepi idealnie.
No kurka się zapchała prasa. Znaczy prasa, ten kombajn. Maszyna, kurka. Trochę. No.
Dobra. Kurka już tyś, yy, tysiąc, półtora tony już.
Ile tam w ogóle jest?
Dużo.
No.
Ładnie sypie. Dobra, lecimy dalej.
Trzy wiadra.
Czekaj, chyba już będzie pełna. Czekaj. O kurka. Dobra. Dobra, pełna. Ja jadę.
Potem pojadę. Ja się już wiadra przygotuję.
Dobra, wtedy przygotuj wiadra.
Kurka. Kurka.
Co?
Pobiegałem nie dla mnie.
Jeszcze wiaderko tutaj.
Kurka, nie, nie na moje winko.
Sorry, sąsiad. Kurka!
Zosia, to jest rower.
To jest jeszcze słownie.
<laughs> Dobra, dobra.
Ty wiesz o tym, nie?
Tak, wiem.
Weź na przyczepie nasyp i... Automatyzacja, kurka.
Dobra.
Normalnie.
Lecimy.
A drzwi to kto zamknie?
Kurka. Wykręcę? Wykręcę, dobra. Kurka. Kurka, sportowa seria!
Dwa.
Ten mnie dogania.
Nie mogłem na wózce usiąść.
Dobra.
To już nie ta sama forma co w wojsku. A, kilka wiaderek dla sąsiada, nie?
Wiadomo, wiadomo.
Coś musi jeść.
Wiadomo.
Możecie napisać, czy już macie ferie, bo my <laughs> już mamy. <laughs>
No. My już mamy. Przez ferie będzie trochę odcinków. Bo wiadomo, lepszy net i w ogóle z rana. Teraz można nagrywać.
No.
Za chwilę znowu pełno. Kurka, ładnie sypie.
Ty sąsiad coś w ogóle przyrządzić umiesz? Z ziemniaczków?
Fryteczki opiekane umiem. Nie wiem. Coś tam umiem. Coś tam umiem ziemniaczków. W piekarniku, kurka, taki przepis mam, kurka.
Jak w piekarniku.
W piekarniku taki, kurka, przepis na opiekane czy coś. Już nie wiem, jak to tam było. Ja mam też takie przepisy.
Ale widzisz, ale ja mam, ja mam kurka plusa, bo ja mam Halinkę i to ona robi obiady.
No, ja coś też nie coś potrafię. Schabowe albo mielone zrobię. Albo rosół.
Cieszy mnie to, że nie jesz samych McDonaldów.
O, pełna, dobra. Dobra.
Pal, pal bestie jedź.
Dobra, ja lecę.
Daj miodku na zimnym.
Kurka, ona, ona nawet nie... Ona nawet, kurka, jedzie jak chce. Nie zatrzymuje się, kurka. Nawet nie zdrapnie.
Daj. Wiesz co ci powiem? Daj mu miodku na zimnym.
Kurka, leci, leci. Dobra. O kurka, hamulce niezawo- niezawodne.
Z dziewięćdziesiątego dziewiątego.
Czyli trzydziestoletnie hamulce.
Jeszcze pyk i lecimy. Kurka!
Mam kurz, kurka, jak na prawdziwych wykopkach.
Ładnie. Kurka dymi się ładnie.
Ale znosi dziada, powiem.
Ale najważniejsze, że daje radę Władek. No i co? Poza odcinkiem myślę, że zrobimy orkę na tych... Przy każdym prawie polu. No na każdym myślę. Ale to poza odcinkiem, bo to będzie nudne. To, to
Jeszcze ja.
jeszcze jak. Wiadomo.
Jeszcze nawet najpopularniejsi youtuberzy, takie wiesz, Mafia Solec, to on ma tyle subów, ale wątpię, że ktoś ogląda te orki, pracę, wiesz, orkę, pracę pożniwne.
No tak, bo to nie, nawet nie jest jakoś ciekawe, więc no. Kurka, no. Orka jak orka.
Jo, tylko że tutaj trwa no, z godzinkę, a w realu cztery godziny może trwać.
Dokładnie.
Ej, sąsiad, bo w szkole zawsze mówili na ferie, żeby nie doczepiać sanek do pojazdów. Nie?
No, no.
Możesz, kurka w mordę, ale...
Zdrówko.
Ale tego, do samochodów, kładów, nie, motorynek. Ale nic nie wspomnieli o traktorze.
<laughs> Wiecie, już szykujcie się na odcinek ze świąt.
<laughs>
Już wiecie, co będzie czekać.
My będziemy po prostu... A, wiecie, co się robi zimą.
No, dobrze się bawić. Tak powiem w skrócie. Dobra, podjedź. Trochę.
Ja, ja tym nie jeździć nie umiem?
Umiesz.
Okej, to, to, to ledwo ze... Łocie pani, ruszył.
Kurka, on, on naprawdę ładnie leci w terenie.
Oż...
Kurka, hamuj pan. Hamulce niezawodne. Aż za dobre, kurka. Dobra.
Sąsiedzie drogi, a ty w realu byłeś kiedyś na wykopkach?
Byłem. Byłem w realu u wujka. I nie tylko. Nie no, u wujka tylko. Nie pamiętam, nie pamiętam. Rok temu byłem.
Wujek już ma lepszy sprzęt, wiadomo. No. Już ma kombajn.
Ja ze starym agromet, ja ze starym agrometem latałem zawsze.
No ja też kiedyś. Wujek teraz dopiero ma tego kombajn. Ziemniaczków też miał niedawno kopaczkę jeszcze dwa lata temu.
Sąsiedzie drogi, nie wiem ile minut minęło, ale my już jesteśmy prawie że przy końcu.
No to dobrze. Gdzie taki krótszy odcinek, wiecie. Nie taki krótszy właściwie, bo czekaj, ile mamy? Sprawdzę. dwanaście minut, no i to i tak dość długi. Więc no fajnie. Eee, sąsiad kiedy nic nie widzi. Eee,
Kurwa, nie myj tam, bo Halinka wszystko widzi i mam psa jeszcze.
będą shorty, powiem tak. <laughs>
Oj, oj, widzę kontencik, oj, widzę kontencik, widzę kontencik.
Oj, kontencik będzie, oj tak.
Oj, Filipon się, nie denerwuj się.
Tak, tak, tak będzie samo.
Ty żeś przywalił! Nie.
Nie, a zobaczysz. Spokojnie, wszystko dobrze jest. Wszystko się wyklepie.
Dobra, trochę mu obroty zmniejszyłem.
To dobrze.
Ten rzepak mi się też nie chciał skosić. Dobra. A kopałem na obrotach.
Tak.
A idę, sąsiad. Idę. Idę.
Co idzie? O kurka! To fajnie. Widzę, się bawisz.
Pewnie kiedyś tam, pewnie kiedyś tam, może się dorobimy jakiegoś forszmita.
Ja wiem, się zobaczy. W razie to my tam ziemniaczki tylko robimy dla siebie tam. Chyba że tam ktoś przyjdzie, ktoś tam znajomych, co nie?
No, temu ciulowi po drugiej stronie muru to nie dam.
Nie, nie, nie.
Je to chemię w McDonaldzie.
Nie wiem, może w następnym tutaj roku w grze, no to też może tutaj, nie wiem, może ten, ja słyszałem, nie wiem, obornik może już co będziemy tu wozić na wiosnę.
No, no bo, archit- bo architekt ma przyjść na początek wiosny. Już takie projekty wstępne, już mamy tak jakby trochę już ustalone, gdzie już mamy tam ustalone, gdzie będą y, te chlewy i ja będę mieć chlew pod świnia, a sąsiad kurka.
A gdzie mi sypiesz? Dobra, sąsiad, ta paka będzie dla ciebie, czy do mnie będziesz do tego z mojej piwnicy przychodził?
Nie, do twojej tam se będę brał. Tak mi tam, kurka, ja tam nawet połowy przez cały rok nie zjem z tej przyczepy. Lecisz.
Daję miotku. Ty, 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 ty.
Lecę, sportowa seria, trzeba biegać, trzeba spalać.
Ty, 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 ty.
Będziesz miał shorta kolejnego.
Kurka zgasz.
No ja pier... Dole. Kurka odpala? Co teraz? Dobra, odpalił chyba. Dobra. Kurka, wszystko uwalone.
Jakby... Tato, popatrz na swoje ręce.
No, no mam.
Sąsiad, siadaj na, na wózek. No to już na spokojnie zbieram.
O kurka!
Kurka, sąsiad.
<laughs> O kurka, o kurka! Trochę laż, dobra, to lepiej nie będę wchodził, kurka, bo się wypierdolę jeszcze.
Dobra, daj miotku. To tu w schowku masz, sąsiad.
A nic!
Szmatki.
Szmaty jak zima, wiesz, żeby kurka z ten... Szyby.
Szmaty z Putina?
Eee, nie, nie, nie. Nie tym razem. Dobra.
A z kogo? Z... Albo nie będę mówić.
A, nieważne. <laughs>
Bo jakbym tu powiedział, to trzeba byłoby wypiskiwać. Sąsiad, jak byłem raz u Mietka na wykopkach, nie?
No.
To żeśmy z tym Mietkiem, to Bizona mieliśmy zielonego.
No, no, no.
To on mówi tak. My nie będziemy się agrometem męczyć, tylko od razu wjedziemy se Anną, nie?
No. No. No i co?
To co się okazało?
No co?
Co się okazało, sąsiad?
No co?
E, że, że połowa z tych ziemniaków, to żeśmy ziemniaków było tyle, co makiem zasiał, a było więcej kamieni.
Aha. Hm. Oj, problemy techniczne mam coś, bo net mam, no, jak widzicie, osiem tysięcy pingu, no i jeszcze, no, możliwe, że mnie może wyrzucić, niestety. Mam je wyrzucić z serwera. Wywali, więc to może wszystko na dziś, myślę. No i co? Do zobaczenia, cześć chyba. No bo nara, resztę ogarniamy poza odcinkiem.
Nara.
Wtedy adios i papa. Pa.